James Matthew Barrie. Umrzeć to będzie bardzo wielka przygoda. Piotruś Pan. Nie bój się śmierci. To nie koniec. To tylko zmiana sceny. Może największa z przygód. Prawdziwa tragedia to nie śmierć. To życie, które nigdy się nie zaczęło. To ludzie, którzy nigdy nie byli sobą. To uśmiechy na pokaz. Słowa, których nie czuli. Życie pod cudze gusta. Nie żałuj tych, którzy odeszli. Oni już wiedzą. Żałuj tych, którzy nigdy nie żyli naprawdę. Bo życie nie jest do przetrwania, jest do przeżycia. Więc żyj. Kochaj, twórz, błądź, ale bądź. A gdy przyjdzie śmierć, uśmiechnij się i powiedz, to była naprawdę wielka przygoda.